Cześć. Mamy znaleźć rozwiązania takiego równania. To równanie jest w postaci iloczynowej, czyli jest tutaj wszędzie między tymi nawiasami mnożenie. Żeby Wam absolutnie nie przyszło do głowy, żeby mnożyć to wszystko przez siebie, bo dostaniecie coś takiego, z czego już nie wyjdziecie. No dobra, ja sobie to równanie przepiszę. X do trzeciej minus 8, tu mamy razy x minus 5 razy 2x plus 1 i to wszystko jest równe 0. Mamy wszędzie tu iloczyn, czyli mnożenie i mamy znaleźć, kiedy to się nam zeruje. A no tak, moi drodzy, jeśli a razy b jest równe 0, to z tego wynika, że albo a jest równe 0, albo b jest równe 0. Czyli któraś z tych liczb musi być zerem, żeby ogólnie wyszło nam 0. I z tego skorzystamy. Każdy z nawiasów przyrównam do zera, czyli x do trzeciej minus 8 musi być równe 0 lub x minus 5 musi być równe 0 lub 2x plus 1 też musi być równe 0. No i teraz rozwiązuję takie krótkie równania. X do trzeciej zostawiam po lewej stronie, minus ósemkę przerzucam na drugą stronę, pamiętając o zmianie znaku. Teraz narzucę na nią pierwiastek trzeciego stopnia. No i to oczywiście jest 2, bo 2 razy 2 razy 2 daje mi 8. Tu x zostawiam, minus piątkę pcham na drugą stronę i wychodzi piątka od razu. 2x zostawiam, minus 1 teraz po drugiej stronie, bo jedynka wędruje. Dzielę obie strony przez 2, czyli x to jest minus 1 druga. Dostaliśmy trzy rozwiązania, dwójkę, piątkę i minus 1 drugą. I to jest odpowiedź C. Dziękuję.